Fit one, fit two, fit three, see?
Dzisiaj historia o sztuce nowoczesnej. O tym, czym jest Instagram i jak najprostsze ludzkie popędy doprowadzają do obdarcia nas z godności. Przyjrzyjmy się jednej z najbardziej kontrowersyjnych postaci internetu, lasce, która wyniosła umiejętność trollowania i zarabiania pieniędzy dzięki swojemu zachowaniu. Mowa tu oczywiście o Belle Delphine. Ja pierwszy raz usłyszałem o niej w roku 2019, gdy gdzieś mignęła mi informacja, że streamerka sprzedaje wodę z wanny, w której się wcześniej kąpała, za 30 dolców. Informacja ta odbiła się szerokim echem po całym internecie, mnóstwo różnych youtuberów skorzystało z tego w celu wybijania się na niej i kupowało jej wodę, nagrywając o tym filmy. Może kupno tego wspaniałego i pożądanego przez miliony produktu byłoby bardziej opłacalne, gdyby dało się wykorzystać do tego serwis Letyshops, który chciałbym krótko Wam dzisiaj przedstawić. Jest to bardzo przydatna rzecz dla osób, które robią zakupy przez internet, czyli dla każdego normalnego człowieka. Korzystając z tej strony podczas robienia zakupów przez internet dostajesz zwrot kilku procent wydanych przez siebie pieniędzy. Wystarczy, że założysz konto używając swojego maila, a po potwierdzeniu rejestracji dostajesz ekstra 7 dni konta premium, które zwiększa wszystkie cashbacki o 30%. Letyshops współpracuje z ponad 3000 różnych sklepów, jak widzicie na nagraniu, są to serio znane marki. Wiem, wiem, niestety nie ma tu sklepiku Belle Delphine. Na samej górze całej listy pojawiają się tak zwane gorące okazje, gdzie przez krótki czas zwrot pieniędzy jest zwiększony aż kilkukrotnie. Tutaj na przykład widzicie, że to jest 10 razy więcej niż zwykle. I tutaj się Wam pochwalę, że zmontowałem sobie siłownię w mojej piwnicy, no ale jest zima i jest zimno, więc muszę kupić sobie piankową nakładkę na sztangę oraz rękawice. Więc albo szukam sklepu Decathlon na liście sklepów, albo jestem wygodnym człowiekiem i dodaję rozszerzenie Letyshops do mojej przeglądarki, dzięki czemu w wyszukiwarce Google oraz po wejściu na stronę sklepu dodatek ten automatycznie pokazuje mi, ile procent pieniędzy zwrotu dostanę, co idealnie widzicie na moim przykładzie. Tak więc dobra, cyk, myk, kupujemy i to tyle. No akurat na towar muszę trochę poczekać, ale to wszystko, bo wystarczy odczekać określoną ilość czasu i od razu dostajemy pieniądze na nasze konto, które możemy wypłacić na swoje konto bankowe lub konto PayPal. I tak, pieniądze nie są to żadne zniżki, bony na hot doga czy inne brednie, są to normalne pieniądze, ponieważ model biznesowy wygląda następująco. Sklep płaci Letyshops za reklamę, a dzięki temu, że kupujesz w sklepie, to serwis dzieli się z tobą pieniędzmi, które otrzymuje od partnera. Każdy zarabia i każdy jest szczęśliwy, więc też rób zakupy za niższe ceny w internecie. Wszystkie potrzebne linki znajdziesz oczywiście w opisie. A teraz wracajmy już do tej wody z wanny.
Miałem wtedy przed oczami taką typową twitchową gamerkę, która do naparzania w Lola odstawia się jak szczur na otwarcie kanału i czeka na napływ pieniążków od spermiarzy. 500 słoiczków wyprzedało się w 3 dni. Pomyślałem sobie, że właśnie dlatego kosmici nie chcą nas odwiedzać, ale po pewnym czasie ponownie usłyszałem o Belle i jak się okazało, nie jest ona żadną gamerką z Twitcha czy laską udającą nerdkę. Jest ona po prostu Belle Delphine, ale od początku. Bohaterka tego odcinka właściwie nazywa się Mary Belle Kirschner. Urodziła się w październiku 1999 roku w RPA. Jej matka ma japońskie korzenie, stąd lekko egzotyczna uroda Mary, a także jej zainteresowania związane z anime. Po tym jak jej rodzice się rozwiedli, przeprowadziła się do Wielkiej Brytanii z matką, a już w wieku 15 lat wyprowadziła się z domu, żeby zamieszkać ze swoją dziewczyną. Po roku związku się rozstały. Belle rozpoczęła swoją działalność na usuniętym już Instagramie belle.delphine. Pierwsze zdjęcie wrzuciła w marcu 2015 roku i wyglądało ono tak. W sierpniu 2016 założyła konto na YouTube, gdzie w pierwszym i w sumie w ostatnim w takim stylu filmie zatytułowanym Mój codzienny makijaż, gdzie, wiem, ciężko w to wierzyć, Belle po prostu robiła sobie makijaż. Film ten zebrał niecałe 90 tysięcy wyświetleń w ciągu 2 lat, póki Mary go nie usunęła. Od momentu założenia Instagrama poprzez wrzucanie filmu na YouTube, Belle już wtedy stylizowała się trochę na dziewczynę rodem z chińskich bajek. Kocie uszy, charakterystyczny make-up, lekka manipulacja głosem, sztuczne tatuaże. Do tego jest ona obiektywnie bardzo ładna, dlatego wśród widzów jej Instagrama czy tego jedynego filmiku na YouTube zaczęli jednak przeważać kolesie, a nie dziewczyny, które chciałyby robić sobie podobny makijaż. Być może wtedy już zauważyła, że kariera blogerki modowej może być nie do końca tym, co opłaca się robić. Na krótko przed skończeniem 18 roku życia, czyli w drugiej połowie 2017 roku, Mary zaczęła promować postać Belle coraz bardziej. Jej Instagram został zasypany zdjęciami typowej słodkiej kawaii dziewczyny, kolorowe włosy, kolorowe ubrania, makijaż mający na celu optyczne zwiększenie oczu. Pozornie można byłoby uznać ją za cosplayerkę, natomiast robiła wszystko, żeby przyciągnąć uwagę. Na przykład założyła aparat na zęby, gdzie nie za bardzo było widać wcześniej, żeby miała jakąś poważną wadę, ale za to taki aparat stanowi gadżet i bardzo pasuje to do odmłodzenia swojego wizerunku, do dalszego tworzenia wizerunku Lolity, na jaką Belle się kreuje. I jak to się mówi, gówno stało się poważne w marcu 2018 roku, gdy Belle założyła swojego Patreona. W tamtym momencie założyła również firmę i okazało się, że za tym projektem stoi jej chłopak Josh, który jest jej fotografem i razem kreują oni postać Belle. Dosyć ciekawy pomysł na biznes.
My boyfriend will hold the camera, but It's no one else has been involved in this whole process.
W celu promowania swojego Patreona Mary zaczęła odlatywać całkowicie, robiąc coraz bardziej kontrowersyjne rzeczy w taki sposób, aby było o niej głośno. A to, że spora część internetu miała ją za wszystko co najgorsze, co z tego, skoro w kilka miesięcy uzbierała 1200 patronów, co przełożyło się na spokojnie kilkanaście, a być może nawet kilkadziesiąt tysięcy dolarów miesięcznie. Do rozkręcania swojej popularności używała przede wszystkim TikToka, gdzie wrzucała rasowe TikTokowe badziewia, które polegały na tym, że była jak najbardziej rozebrana, przebrana za jakąś laskę z anime. Do tego Instagram wciąż był bardzo popularny, z bardzo mocno lajkowanymi zdjęciami. Jej znakiem rozpoznawczym stało się ahegao, o ile tak to się czyta, czyli mina polegająca na wystawieniu języka i wywróceniu oczu. Jest to motyw często pojawiający się w chińskich bajkach i taką minę mają narysowane baby, które przeżywają chwilę miłosnego uniesienia. Mary w ten sposób stała się YouTube'owym Pokemonem, o którym zaczęło się mówić, a jej ładna buzia służyła do zdobywania wyświetleń. Ja nie będę wcale lepszy, przygotuję tu specjalnie rakową miniaturkę z jej buźką.
Spot on number one, put you in the air, you lose. So best think you haven't won.
Thank you, Belle Delphine. Very cool. Now I can use her in the thumbnail for millions of extra views. Thank you, <laughs> Belle Delphine. This is a blessing.
W każdym razie bohaterka tego odcinka powróciła ze swoim drugim filmem na YouTube we wrześniu 2018 roku, gdzie nie była już nastoletnią Mary robiącą sobie makijaż. Tu już była Belle Delphine, mieszanką słodkiej kawaii girl z księżniczką Disneya i z pensjonariuszką zakładów choroszczy. Sam film naturalnie zaczyna się w taki sposób, aby każdy oglądał go dalej. W jej pokoju było przemieszanie zwykłych zabawek dziecięcych z satanistycznymi symbolami i z jakimiś demonicznymi lalkami. Jednak to lato 2019 należało do niej. W połowie czerwca wrzuciła kolejny film zatytułowany Poznaj mojego najlepszego przyjaciela. Materiał zaczyna się niewinnie, po prostu dziewczyna siedzi sobie i rysuje mangę. Co w tym sumie strasznego, aż nagle kamera przesuwa się dalej i o Boże, ukazuje nam martwą ośmiornicę. Tak. Cały późniejszy materiał to Belle biorąca kąpiel z jej przyjacielem, czy gotująca sobie obiad, czy nie wiem, oglądająca telewizję. Dobra, to jest ostro pojebane, nic dziwnego, że spowodowało to potężny napływ nowego fejmu. Już 2 dni po opublikowaniu tego materiału Belle ogłosiła na swoim Instagramie, że jak zdjęcie, które właśnie wrzuciła, dostanie milion lajków, to ona zakłada konto na pewnym pomarańczowo-czarnym portalu z filmami dla dorosłych. Po tym jak post nabił 2 miliony lajków w 4 dni, to faktycznie, jak powiedziała, tak zrobiła. I nawet wrzuciła sporo filmów, które okazały się być jednymi z najbardziej family friendly rzeczy, jakie opublikowała. Tu na przykład materiał, który nazywa się Belle Delphine głaszcze dwa duże koguty, na którym Bella siedzi i głaszcze dwa duże koguty. Problem polega jednak na tym, że kogut po angielsku znaczy to samo co siusiak, więc taki tytuł na takiej stronie mógł okazać się troszeczkę mylący.
Oh no.
It's almost going to work.
Oh no.
DX in the second control of the truck, and oh my goodness.
Wrzuciła ona jeszcze kilka filmów działających na podobnej zasadzie, że tytuł okazywał się być dwuznaczny, a film kompletnie grzeczny. 1 lipca Belle otworzyła swój internetowy sklep, gdzie sprzedawała przede wszystkim swoje plakaty. W sumie jak macie dziewczynę, możecie jej kupić na walentynki, to naprawdę cudowny pomysł. Ale żeby rozpromować swój sklepik, a także samą siebie, to wrzuciła do oferty wodę, w której się kąpała i stało się to chyba jej największym znakiem rozpoznawczym. O jej pomyśle pisano dosłownie wszędzie, niektórym youtuberom udało się nawet kupić trochę tej wody. Ta akcja tylko umocniła ją jako wizerunek żywego mema. W świat poszedł również fake news o tym, że woda ta spowodowała opryszczkę u ludzi, którzy ją pili. Niestety 18 lipca nadszedł straszny dzień dla panny Delphine. Zmasowane zgłoszenia 4chana spowodowały, że jej Instagram został zbanowany za nagość, ale w sumie za wiele się tym nie przejęła, bo jej działalność oparła się na Patreonie i Twitterze. Na pewien czas Belle znowu znika z internetu, ale wraca po raz kolejny, tym razem w czerwcu 2020 roku z filmem na YouTube I'm Back, gdzie cienkim głosikiem śpiewa, w sumie nie wiadomo o czym, ale najważniejsze, że na wideo wyciera sobie tyłek farbą, czy robi dziwne miny, pluska się w dmuchanym baseniku. Ja w sumie zmieniłbym tutaj trochę podkład muzyczny.
Do basenu jak skakała, wodę dupą wyklapała.
Film ten był promocją jej nowego biznesu, jakim jest konto w serwisie tylkofani.com, gdzie podobnie jak na Patreonie może się zasubskrybować tutaj za jedyne $35 miesięcznie, a ona wrzuca tam w sumie do niedawna wciąż nie jakieś ostre rzeczy, na przykład oblewa się mlekiem z Cheeriosami. Pojawiły się również plotki, że trochę odważniejsze zdjęcia, jakie tam wrzuca, to tak naprawdę nie jest ona, tylko wykupione filmy i zdjęcia od innych modelek, do których Belle w Photoshopie dokleja swoją twarz. W krótkim czasie, jeśli chodzi o zarobki fanów, to okazało się, że Belle jest tam całkowitym numerem jeden, sama przyznała, że wyciąga z tego około $1 000 000 miesięcznie. Tak, nie przysłyszeliście się. No i tutaj dochodzimy do swego rodzaju stulejarskiej incepcji, no bo można uznać, że dziewczyna jest genialnym trollem i na swój sposób ma spoko poczucie humoru i sama wyśmiewa simpów, którzy ją uwielbiają, no ale wspierając ją przez subskrypcję sam staje się tym wyśmiewanym frajerem. Belle w wakacje tego roku założyła nowego Instagrama, a pod koniec listopada ogłosiła, że nagrywa prawdziwy film dla dorosłych, który wrzuci na swoją stronę OnlyFans. I faktycznie to zrobiła. Kolega widział i mówił, że nagrała, natomiast no, tak jakby nie tyle, co straciłem do niej szacunek czy coś, ale jednak słabo, że faktycznie jak obiecała, tak zrobiła. Chociaż zarabiając $1 000 000 miesięcznie, jednak trzeba być w końcu słownym.
Polecam tutaj również obejrzeć godzinny podcast Logana Paula razem z Belle, gdzie chyba po raz pierwszy możemy zobaczyć bohaterkę tego odcinka, jak wypowiada się w sposób normalny, opowiada, dlaczego to robi, a także o szczegółach ze swojego życia czy jej działalności. W końcu w tym materiale nie widzimy Belle Delphine, a Mary, geniusza marketingowego, która z wrzucania idiotycznych filmów i zdjęć do sieci stworzyła ogromny dochodowy biznes, o którym mogą pomarzyć najwięksi artyści.
Censored, right? And I mean, this content as it is, I already would hate for my future kids to see. I mean, it's already shit, right? So the way that I thought about it is like, I've already gone
I teraz pojawia się pytanie, czy faktycznie możemy nazwać ją artystką? Czy to, co robi, ten cały trolling jest sztuką? Odpowiedź na to pytanie zależy już tylko i wyłącznie od ciebie. Do widzenia. Państwu. A, byłbym zapomniał, w opisie macie linki do Letyshops.